Bardzo ważne jest opłynięcie tej pierwszej żółtej boi. Temperatura wody na wczoraj to było dwadzieścia i pół stopnia.
Oczekiwania na dzisiaj kibicować mojej żonie debiutantce, która startuje pierwszy raz, zobaczymy, jak to będzie. Przygotowana jest, emocje są duże, które sięgają zenitu, ale przede wszystkim czysta, dobra zabawa.
Co roku w Bydgoszczy coś się dzieje. Najpierw nosek gubię, a potem okularki się psują.
Dlaczego? Super rodzinna atmosfera, mega emocje, duża ekscytacja, nowe wyzwania, także polecam każdemu.
Bawcie się dobrze, życzę udanego startu, życzę życiówek, życzę przede wszystkim satysfakcji, no i dobrej zabawy. Powodzenia!
Ostatnie chwile muzyki, żeby przygotować się do tego wielkiego święta triatlonu. Kibice, liczymy na wasz doping.
To się jara jak
Ósma edycja Enea Bydgoszcz Triathlon została oficjalnie otwarta.
Gotowi, aby wspierać własnych ludzi.
Teraz już tylko rower i bieganie, także same przyjemności.
Dawaj, dawaj, szybciej!
Ostatnie metry, ostatnie chwile na to, aby celebrować swoje zwycięstwo. Zawodnik z numerem trzysta trzy, cztery godziny i dziesięć minut. Brawo! Walczy, ale tutaj jest walka, walka do ostatnich sekund. trzysta pięćdziesiąt dwa, potem finish.
Świetnie, jest życióweczka, jesteśmy zadowoleni. Ekipa Chojnicko-Charzykowska pozdrawia. W składzie Monika, Paweł, Sławek, Wojtek. Cześć.
Super, jak zawsze.
Już na mecie, brawo, brawo. Ale rozpędzona, jest zdeterminowana.
Witam Toma Toma!
Super!
Go!
Dawaj, Adaś, dawaj!
Ewelina Wołosz! Kacper Stępniak!